Cześć, dzień dobry. Witam Was ponownie na moim kanale. Ja mam na imię Alicja, a ten kanał jest po to, aby przekonać Was, że z poczuciem stylu nie trzeba się urodzić, ale można się go bardzo łatwo nauczyć. Zacznę od tego, że chciałam Was bardzo, bardzo, bardzo serdecznie przeprosić za to, że tak długo czekacie na nowy odcinek. Wiąże się to z obecną sytuacją, z kwarantanną i tutaj uchylę rąbka tajemnicy tego, jak pracuję. Nie kręciłam do tej pory filmów dla Was sama, bo zawsze za kamerą stała Patrycja. Patrycja, bardzo serdecznie Cię pozdrawiam. Ale niestety my też utrzymujemy kwarantannę solidarnie i nie spotykamy się ze sobą. W związku z tym Patrycja nie mogła nakręcić moich nowych filmów. No i to wiązało się tutaj trochę ze zmianami organizacyjnymi. Musiałam się tutaj te- technologicznie trochę przestawić na to, żeby nakręcić ten film dla Was dzisiaj sama. Mam nadzieję, że będzie to udana próba pierwsza. I też kolejna rzecz, bo to tak naprawdę dwa aspekty, które mnie trochę wstrzymywały. Ta druga też się właściwie wiąże z tym, z tym, jaką mam teraz sytuację na świecie, ponieważ zastanawiałam się przez dłuższy czas, czy mowa o modzie, o garderobie, o tym, jak my wyglądamy, to jest coś, co jest tak bardzo potrzebne teraz w takim momencie, kiedy jest tyle niepokoju na świecie i u nas, kiedy się martwimy o to, co będzie dalej, czy będzie praca, czy będzie za co te ubrania kupować, a ubrania nie są artykułem pierwszej potrzeby. I mówię to ja, która <laughs> jestem stylistką i jestem projektantką i tak naprawdę moje życie całe dorosłe, zawodowe jest związane z ubraniami. Ale ja zgadzam się, że są ważniejsze rzeczy od ubrań. Zdrowie na pewno, to, że te ubrania też trzeba mieć za co kupić i ważniejsze jest to, żeby, nie wiem, mieć co zjeść albo ubrać dzieci, które wyrastają z ubrań, my dorośli mniej. I dlatego powiem Wam, że długo nad tym myślałam, ale doszłam do wniosku jednak, że no dla mnie jest to ważne. Mam nadzieję, że dla Was, skoro obserwujecie mój kanał też. I będę nagrywała dla Was mimo, mimo tej sytuacji nadal filmy i to z wielką przyjemnością. Mam nadzieję, że będą Wam się podobać. A ten dzisiejszy film to jest też film właśnie zainspirowany tymi wydarzeniami ostatnimi, ponieważ będzie to film o tym, jak wyglądała, czy w ogóle wyglądała moda w czasach największego tak naprawdę światowego kryzysu, czyli drugiej wojny światowej. I dzisiaj Wam o tym opowiem, co robiły kobiety, żeby wyglądać dobrze, bo owszem działały w tym temacie. Zapraszam Was na ten odcinek.
Ten odcinek to jest też taki odcinek, który będzie otwierał cykl bardziej filmów poświęconych w ogóle historii mody, projektantom znanym. Chciałabym więcej Wam przekazać tej wiedzy, bo to, żeby dobrze wyglądać i to właśnie, żeby mieć taką świadomość, skąd się co bierze, jak trendy się przemieszczają w czasie, dlaczego myślisz, że coś nas teraz inspiruje, to też właśnie warto pewne rzeczy wiedzieć, jak to w przeszłości wyglądało i, i, i też taki cykl właśnie będę dla Was teraz tworzyć. Ale wracam do tematu dzisiejszego odcinka, czyli jak wyglądała moda lat trzydziestych i czterdziestych. I powiem Wam, że ja, był taki moment, że uważałam, że pamiętam, to już chyba pracowałam w Mohito wtedy i dostaliśmy takie zadanie, że miała być kolekcja inspirowana latami czterdziestymi. I ja wtedy stwierdziłam, że no jak to latami czterdziestymi? Przecież nie ma czegoś takiego jak moda lat czterdziestych, bo wtedy nie było mody, bo przecież była wojna, nic nie było i, i ludzie się martwili o przeżycie, a nie o to, żeby dobrze wyglądać, jaka tam moda. Więc, moi drodzy, wtedy <laughs> musiałam zrobić taki research w ramach tego i się okazało, że moda jednak istniała w latach czterdziestych, w latach trzydziestych, więc owszem, była moda nawet tego okresu takiego bardzo ciężkiego. I o ile ta moda inaczej wyglądała tutaj u nas w Polsce, bo my byliśmy krajem bardzo dotkniętym, bardzo wcześnie dotkniętym też przez okupanta i ta moda u nas była taka, no nie była wszędzie, bardziej w Warszawie na pewno, ponieważ w Warszawie jednak było więcej tej śmietanki towarzyskiej, tam byli ludzie bogaci i tam owszem, ta moda nie przestała być, tam nawet gdzieś wyczytałam, że zdarzało się, że właśnie z Paryża, gdzie zamknięto na ten czas haute couture, prawie całe, co zaraz o tym powiem, przybywały gdzieś tam, szmuglowane były jakieś rajstopy nylonowe i jakieś skarby tam bogate warszawianki, elegantki kupowały. Oczywiście w innych miastach, tych bardziej dotkniętych, tych biedniejszych, tych, gdzie, gdzie, gdzie nie było pieniędzy i nie było tutaj o czym mówić i marzyć, ta moda, to, to nawet nie jest udokumentowane, więc ja tutaj nie będę się wymądrzać. Podejrzewam, że, że jej nie było, tak? No po prostu ludzie, tutaj już były takie czynniki, to znaczy praktyczne. <laughs> Natomiast moda tak w ogóle istniała ciągle na świecie. W Paryżu, który w tamtych czasach było centrum mody i, i kultury. Tam było haute couture, tam były wszystkie domy mody. Amerykanie nawet się zaopatrywali w, w Paryżu w, w najmodniejsze kreacje. Nagle ten Paryż pod okupacją hitlerowską przestał pracować. Zostało zaledwie kilka domów mody, między innymi Balenciaga, ale nie, nie, nie cieszyły się te domy mody takim zainteresowaniem. Wręcz oskarżano je o tak... Mm, ponieważ tutaj się nic nie zmieniło u nich, tak? No oni dalej wystawnie, dużo, a to były takie czasy mocnego zaciskania pasa i, i to się nie cieszyło takim aż poparciem, że oni nadal tak Taką ekstrawagancję popularyzowali. Natomiast ta moda i Paryża, i Londynu, i Stanów Zjednoczonych to była przede wszystkim moda podyktowana realiami. Weszły takie ustawy, na przykład między innymi w Wielkiej Brytanii weszła taka ustawa regulująca w ogóle to, co można wytwarzać, jakie ubrania można robić. Między innymi ona zakładała to, że jest jak najmniejsze zużycie tkanin, że nie ma żadnych ozdób, czyli nie ma stebnowań, nie ma dekoracji, haftów, że wszystko musi być jak najszybciej produkowane, żeby zapełnić ten rynek, który był po prostu pusty, żeby produkcja ubrań nie zajmowała dużo czasu. Były reglamentowane materiały. Najbardziej brakowało skór, więc ciężko było kupić buty, dlatego pojawia się moda na koturny, bo je można było zrobić z korka, można je było zrobić z drewna. Do tego doczepiano albo jakieś rzemyki, no, no to latem się głównie sprawdzało, rzemyki, jakieś skórzane paski i takie tego typu buty, chodaki, także tutaj w, u nas w Polsce mm, bardzo się spopularyzowały, bo one były po prostu tanie w produkcji i z takich materiałów, które były dostępne. Jeżeli chodzi o fasony, no to przede wszystkim wszystko stało się bardziej proste, mniejsze zużycie materiałów, tak jak mówiłam. Nie było suwaków, ponieważ fabryki przestały robić metalowe suwaki, przerzuciły się na produkcję broni, więc nie było suwaków, żeby wszywać do kurtek, spodni. Wszystko było od tej pory zapinane na guziki, więc żakiety, kurtki, płaszcze, wszystko na guziki. Wszystko bardziej przy ciele, wszystko przede wszystkim praktyczne, czyli na przykład spódnice krótsze, z zakładkami, jakimiś kontrafałdami, pozostawiającymi luz na to, aby móc jeździć na rowerze, bo to był właściwie główny i jedyny środek transportu w tamtych czasach, dla kobiet też. Więc taki właśnie, żeby można było jeździć na rowerze. Torebki, już nie małe, ale duże, pojemne, bo trzeba było robić sprawunki. Tutaj świetnie kobiety zaadoptowały męskie teczki i plecaki do tego celu. Pojawiły się marynarki, takie w męskim kroju, z szerokimi ramionami, a geneza tego jest taka, no, że po prostu kobiety adaptowały to, co jest, czyli adaptowały na przykład szaf swoich mężów czy ojców, te marynarki, ponieważ mężów czy ojców często nie było, albo byli na froncie, albo nie potrzebowali już tego typu ubrań, bo nie musieli pracować właśnie w biurze, tylko gdzieś, gdzieś tam fizycznie. Więc często kobiety adaptowały te ubrania, pojawiły się właśnie te szerokie ramiona. Tutaj był jeszcze jeden aspekt tych marynarek z szerokimi ramionami, że kobiety nagle musiały sta- musiały, <laughs> przepraszam bardzo, ale dzieci moje machają mi za, <laughs> przez okno i rozpraszają mnie. Yy, musiały kobiety zintegrować się, zasymilować się z, z tym męskim światem, bo zaczęły po prostu często pracować, czy to w fabrykach, czy to na halach produkcyjnych, czy to w biurach. Wszystkie kobiety, które były w sile wieku, takie, które normalnie wychodziły za mąż w, w czasach pokoju, teraz musiały iść do pracy. Więc też tutaj się właśnie pojawia ta marynarka z watowanymi ramionami jako taki atrybut męskości, taka dodająca im odwagi. Co dalej w modzie się zmieniło? Na pewno zmieniło się to, że wszelkie ym, przejawy przepychu takiego w modzie, jakiegoś, y, jakiejś ostentacji nie były mile widziane, bo one mogły świadczyć o kolaboracji. Bo skądś te pieniądze na te drogie ubrania trzeba było mieć, więc wśród takiego ludu zwykłego, pracującego to źle świadczyło, więc kobiety tego unikały. Natomiast co zawsze pilnowały właśnie kobiety tego okresu wojennego, to, to jak zobaczycie też zdjęcia, to są naprawdę pięknie ułożone włosy. Zakręcały, spały w wałkach czy w jakichś papilotach i faktycznie miały pięknie zrobione włosy. Oczywiście przebojem tuż przed wojną były rajstopy nylonowe, których nagle zabrakło, no bo wszystkie fabryki, które robiły rajstopy nylonowe, teraz musiały zacząć robić spadochrony dla żołnierzy, ale kobiety znalazły i na to obejście, mianowicie malowano, ponieważ to były modne takie właśnie te rajstopy z, ze szwem z tyłu, więc malowały sobie y, dziewczyny ten szew kredką jakąś, na przykład do oczu, czy, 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 czy inną i żeby udawać, że te mm, rajstopy nylonowe modne na nogach mają. W ogóle spodnie, w końcu spodnie zaczęły być tolerowane, dopuszczone dla kobiet. Już co prawda w latach dwudziestych Coco Chanel lansowała pierwsze spodnie dla kobiet, tak zwane piżamy plażowe. Potem w latach trzydziestych aktorki jak Marlena Dietrich czy Katharine Hepburn też lansowały spodnie, ale one mimo wszystko ciągle nie były dobrze widziane. No ale tutaj nagle względy praktyczne, czyli praca w fabrykach, praca z mężczyznami wymusiły to, że kobietom było po prostu wygodniej. I zaczęły nosić spodnie, te spodnie zostały po prostu tak społecznie zaaprobowane i przyjęte, ale o tym o spodniach wam kiedyś opowiem w innym odcinku. Różnie to było. No ale teraz też dlaczego tak się działo, że właściwie ta moda nie zanikła? Wielu badaczy, historyków sztuki uważa, że działo się tak między innymi dlatego, że kobiety po tych pierwszych, jak się otrząsnęły z tego pierwszego szoku wojny, jednak nie chciały dać sobie odebrać tego morale, czy podtrzymać też morale w społeczeństwie, że mimo sytuacji ciężkiej nadal wyglądają dobrze. W ten sposób, taki jedyny, jaki im pozostaje, sprzeciwiać się wrogowi. No i przede wszystkim jesteśmy ludźmi i dążymy ciągle do tego, żebyśmy wyglądali pięknie i żeby ta estetyka w naszym życiu pozostała. Jest taka piękna scena w polskim filmie Rzeczpospolita Babska, kiedy żołnierki już zwolnione z służby zakładają tam swoją, swoją jakąś tam jednostkę, przysposabiają sobie jakiś P G R do tego, żeby tam mieszkać i mogą w końcu zrzucić mundury, ubrać się normalnie. No i się okazuje, że wszystkie wpadły na ten sam pomysł, czyli uszycia sobie kreacji z materiału, na zas- który był przewidziany na zasłony, które miały tam uszyć. No i wszystkie w tym samym materiale, ale każda w innym kroju i Wszystkie z przyjemnością zrzuciły te mundury, aby było kobieco. Więc dlatego, drogie panie, moda jest nadal z nami i to, że chcemy wyglądać pięknie pomimo kryzysu i pomimo tego, że może, że może na pewno zmieni się ten świat mody po obecnej pandemii, po tym, co obecnie się dzieje. Jakie są moje prognozy na to, że jak, jak on się zmieni, postaram się Wam opowiedzieć w, w którymś z najbliższych odcinków. A dzisiaj już bardzo Wam dziękuję. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał. Zapraszam Was oczywiście do subskrypcji. Dziękuję Wam bardzo raz jeszcze za cierpliwość, za to, że czekałyście, czekaliście na nowy odcinek i do zobaczenia wkrótce. Dzięki, cześć!